Siemanko, dzisiaj sobie pójdziemy do Karłówka, do opuszczonej wioski, która już nawet nie istnieje na mapie, tylko jest, jeżeli wpiszemy nazwę miejscowości, to się pojawi dopiero wtedy, ale normalnie to jej po prostu nie ma. Więc tutaj mamy jeszcze kawałeczek, musimy przejść lasem, bo nawet nie było dojazdu drogą tam. Więc po prostu tam idę, no i zobaczymy, czy tam są jakieś budynki, czy coś. A miejscowość nazywa się Karłówek. W sumie już żadna miejscowość. Nie można tego nazwać miejscowością, ani nawet wioską. Po prostu jest to wyludnione. Na mapie tego nie ma. I jest to mniejsza część Karłowa. Karłówek się nazywa. No i tutaj prawdopodobnie jest obok, gdzie ja właśnie jestem. Tutaj są lasy i gdzieś tam za tym lasem widać faktycznie jakąś łąkę, polanę czy coś. No i to ma być prawdopodobnie właśnie Karłówek. Jeszcze kawałek. Mam nadzieję, że to fajnie widać. No i zmierzamy. No i zaraz powinniśmy tam być. Nie wiem, tutaj ciężko z lokalizacją troszeczkę też złapać, ponieważ jest tutaj, no nie ma zasięgu po prostu. <coughs> I jeszcze łapie, Czechy łapią. Jest dodatkowy problem. No ale jakoś mi się udało wcześniej już ustalić i zostawiłem. No i jest, no więc taki plus. Jest faktycznie tutaj jakaś taka mała droga, więc to mogłoby wskazywać na to, że kiedyś tutaj mógłby być dojazd. Tutaj właśnie znajduje się na tej drodze. No widać, jest jakiś zarys drogi faktycznie. Ale jest to totalnie opuszczone, wyludnione miejsce. Dobra, no to chyba można powiedzieć, że dotarliśmy tutaj. O. Nie wiem, czy coś tutaj w ogóle znajdę prócz tych łonek, prócz tych łąk. No i chyba jesteśmy w Karłówku. Mamy wielkie pole. Tak, według mapy tutaj kiedyś była wioska. Właśnie w tym miejscu znajduje się Karłówek. Tam mamy kościół. I czy ten kościół należy do Karłówka, czy do Pasterki? Bo to jest obok. Pasterka jest obok. Gdzieś tutaj właśnie w lasach tych znajdują się jakieś ruiny. Widziałem na internecie. Przechodziliśmy tam obok tego lasu, nie widziałem żadnych ruin, ale no jak będziemy wracać, to zobaczymy jeszcze.
Ale tutaj widzę jakieś budynki i to będzie Pasterka w takim razie. To nie będzie Karłówek. Więc jeżeli chodzi o zwiedzanie łąki nieistniejącej wsi Karłówek, no to nie ma sensu chyba tutaj chodzić. Zmierzam w kierunku lasu, może się znajdę te ruiny. A jeżeli nie, no to zawracamy i kończymy ten taki, no, wędrówkę, można powiedzieć. Zmierzam teraz w kierunku Pasterki, w takim razie Karłówka nie zwiedzę, ale zobaczymy Pasterkę. Tam jest 20 osób zamieszkałych, 21 albo 2. Więc też prawie wyludniona wioska. Dosyć stroma okolica w lesie. Więc trzeba tu uważać. No i mamy wioseczkę, tutaj tak wygląda. Tam jest kościół. To jest Pasterka, to nie jest Karłówek. Karłówek się znajdował tam, w tamtym kierunku i w lesie. Tam są właśnie ruiny, ale ja ich nie znalazłem, więc trudno. Zmierzamy w kierunku <clears throat> Karłowa i ogólnie Karłowa i będziemy kończyć. Więc do zobaczenia w następnych filmach. Cześć! No, tu jest fajnie. Ciekawie. Zobaczymy to. Fajnie. Super.
A ja nie wrzucę tam.